Wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj, w poprzednim odcinku Wam mówiłam o maszynie losowej, która losuje subskrybentów. Ja jej jeszcze nie mam, ponieważ, znaczy nie mam, jeszcze nie wylosuję, ponieważ to mówiłam w tamtym odcinku, który dopiero się wrzuca. No i teraz w poprzednim odcinku się opiekowaliśmy zwierzakami. Nie, no ile mi brakuje do tego? Patrzcie, jak malutko. O, pomagajcie, proszę. Dobra, więc na początku sobie wylosujemy kogoś, kto będzie brał udział. Jaki udział? Który dostanie grafa. Okej, więc ta osoba? Okej, może być. I teraz też damy sobie też damy prezenty i prezenty damy. Dobra, więc może... Oj, nie ma Violet. A, kto to się pojawił? O, Ilet Marcelin. Jezus Maria. Dobra, więc jeszcze damy tobie prezent. <clears throat> Ale z listy życzeń. Z listy życzeń. Bo no nie chcę. Nie chcę dawać swoich. Oczywiście bez urazy. Nagrałam, pomóżcie mi w levelu, bla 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 bla. <laughs> Dobra, więc zobaczymy, co ona... O, te włosy są super. Więc dam je. Miałam mało pieniędzy. Czy chcesz podarować swój własny First Flowers dla Ilet Marcinki? Czy chcesz kupić nowy za Star Coins? No to. A o co to chodzi? Dałeś... A to znaczy, że ja tego nie będę mieć? Okej. Może damy jeszcze jeden prezent. Aha, spoko. Może damy jeszcze tą koronę. Ta korona jest <clears throat> ładna. Korona jest ładna. Ładna jest. Ładna. Bardzo ładna. I jeszcze damy Arminie.pl.
Armina.pl 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Szukaj. Nie no, co to? Aha, to dobra, wiem już. Zobaczymy, co tu jest. Halo. Okej. Zobaczymy, czy coś ma na liście życzeń. Mam mało pieniędzy, z tego co tutaj widzę, bo miałam 18 tysięcy coś, teraz mam 9 tysięcy. No ale pieniądze się dało zbierać, więc nie ma nic na liście życzeń, jak ty nie możesz mieć nic na liście życzeń. Powiedz ty mi, to chociaż dam ci ten graf. Ale to już zobaczę tutaj. Jolet. Kto to jedzie? Okej, za chwilę będzie koniec odcinka. Tylko dam Armina P L 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5. Szukaj. Dobra. Daj grafa. Okej. Okej, więc to by było już na tyle. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Więc pa!